Serdecznie zapraszam Państwa na bezpłatny kurs dla lekarzy Repetytorium z kardiologii 2025. Ubiegły rok to 4 nowe wytyczne ESC, a wśród nich zalecenia dotyczące postępowania w podwyższonym ciśnieniu i nadciśnieniu tętniczym. W dwóch częściach poświęconych tym wytycznym przyjrzymy się obowiązującym zasadom pomiaru ciśnienia w gabinecie, w domu oraz podczas ABPM. Omówię nową klasyfikację ciśnienia tętniczego, algorytm stratyfikacji ryzyka sercowo-naczyniowego w podwyższonym ciśnieniu tętniczym oraz rolę pomiarów pozagabinetowych w skriningu podwyższonego ciśnienia i nadciśnienia tętniczego. Przyjrzymy się najważniejszym elementom postępowania niefarmakologicznego oraz farmakologicznego. Omówię docelowe wartości ciśnienia tętniczego oraz zasadę postępowania o akronimie ALARA. Pokażę również postępowanie w konkretnych grupach pacjentów ze szczególnym uwzględnieniem pacjentów starszych i z opornym nadciśnieniem tętniczym. Zapraszam do oglądania kardiologów, internistów, lekarzy rodzinnych, a szczególnie mocno koleżanki i kolegów, którzy już niebawem przystąpią do egzaminu specjalizacyjnego z kardiologii. Do zobaczenia w MedSpot TV.